Motocykliści z grupy Motocyklowe Karkonosze chętnie organizują akcje charytatywne i pomagają dzieciom. Od 3 lat odwiedzają podopiecznych z Domu Dziecka w Dąbrówce.
Po to to robimy, żeby dzieciom pokazać, że można niewielkim kosztem zrobić coś fajnego dla nich i zobaczyć ich uśmiech, tak? Bo to wszystko jest dla dzieci, żeby one się czuły najważniejsze w tym dniu.
Motocykliści realizują to całkowicie społecznie. Oni się poświęcają, poświęcają swój własny czas, poświęcają i angażują się w realizację właśnie tych marzeń dzieci.
Już 1 czerwca na Placu Ratuszowym specjalnie dla dzieci z domów dziecka przygotowane zostaną ciekawe atrakcje.
Na placu będą i dmuchańce, i popcorn, i straż pożarna, i policja dla nas przyjedzie, dla dzieci, nie dla nas. I my przyjedziemy motocyklami dla dzieci, będzie można usiąść, pojeździć, przymierzyć się, zrobić zdjęcie pamiątkowe.
W kolejnych dniach odwiedzą oni Jeleniogórski Szpital i Dom Dziecka w Dąbrówce.
Później po placu ratuszowym jedziemy na oddział dziecięcy Szpitala Jeleniogórskiego. Oczywiście <laughs> pójdą przedstawiciele, bo wszyscy się nie zmieścimy, a na koniec dnia, na 16, może nie na koniec dnia, na festyn tylko i wyłącznie jedziemy dla dzieci z domu dzieci Dąbrówka.
Tam są ci, którzy najbardziej potrzebują naszej pomocy. To są dzieci, które już przeżywają traumę, będąc w tym budynku i każda taka rzecz, która może dać im chwilę radości, to warto.
Jak podkreślają motocykliści, każda pomoc jest mile widziana.
Zbieramy wszystkie datki, jakie są, nawet jeżeli ktoś zakupi trochę jakichś materiałowych rzeczy, to przekazujemy to na dom dziecka.
Uważam, że akcja, którą organizują motocykliści, jest bardzo wspaniała i należy im się wielki szacunek, no ale do tej akcji potrzebnie jest więcej potrzebnych jest osób do wsparcia.
Jeżeli ktoś chce, to bardzo chętnie prosimy o kontakt z motocyklowymi Karkonoszami albo Arkiem Biegalskim, albo Jarosławem Przybylskim przez Facebooka, czy znaleźć gdzieś nas, to nie jest problem, tak? I wtedy dogadamy się co do formy przekazanej, na jakich warunkach to ma być i chętnie przytulimy takiego sponsora.
Wszyscy, którzy chcieliby wesprzeć motocyklistów w tej szlachetnej akcji, mogą się zgłaszać do nich poprzez Facebooka.